Pan prezes już mnie przedstawił. Ja jestem dyrektorką liceum. Już ponad dwadzieścia lat. Przez ten czas założyłam gimnazjum, zlikwidowałam gimnazjum, prowadziłam liceum czteroletnie do trzyletniego, program czteroletni na trzyletni, a teraz robię coś odwrotnego, czyli przeprowadzam program z programu trzyletniego do czteroletniego liceum. Założyłam szkołę międzynarodową, czy oddział międzynarodowy i jeszcze nie jest zamknięty, jeszcze działa. Tak to mniej więcej wygląda. I to, czym ja się z Państwem chcę podzielić dzisiaj, to właśnie takim doświadczeniem osoby zarządzającej i jakimiś przemyśleniami na temat tego, jak to robić. Ja prowadzę szkoły rankingowe. Szkoły, które są tak zwane wysoko notowane. Szkoły, do których trzeba zdawać egzamin. I pierwsza rzecz, o jakiej chcę Państwu powiedzieć, to to, że to jest wielka pułapka dla szkoły. Jeżeli ranking jest wielką pułapką, może być, bo my nie pracujemy dla wyniku i nigdy nie możemy tak robić szkoły i tak prowadzić szkoły, żeby ona pracowała dla wyniku. My pracujemy z dziećmi. My mamy spowodować, żeby te dzieci stały się, no, wydobyć z nich to, co najlepszego. Mamy spowodować, żeby te dzieci no, znalazły to, co lubią i to, co, co im sprawia przyjemność i z czego są dobre albo mogą być dobre. Na tym polega mniej więcej no, nasza praca. Ja chcę z Państwem się dzielić różnymi przemyśleniami na temat tego, jak prowadzić szkołę, co trzeba robić, żeby, jak to robić, jak to robić najlepiej. I teraz spróbuję może, Państwo widzą ekran? Mam taką nadzieję. Okej. Myślę, proszę Państwa, że każdy dyrektor szkoły i jak już nim jest, i jak nim zostaje, czy chce nim być, bo rozumiem, że być może są tu też takie osoby, musi sobie odpowiedzieć na kilka zasadniczych pytań. Generalnie, proszę Państwa, dyrektor jest no, w szkole bardzo, bardzo, bardzo ważną osobą. Bardzo, bardzo dużo od nas, dyrektorów, zależy. Bardzo dużo zależy od tego, w jaki sposób ukształtujemy kulturę pracy w naszej szkole. Jaki wpływ wywrzemy na nią, jak to zrobimy, żeby z tych ludzi, którzy w szkole są, powiem to jeszcze raz, Mówię teraz też o nauczycielach, wydobyć to, co mają najlepsze i tak, aby mogli to spożytkować dla dobra wspólnego. Na ekranie jest kilka pytań, na które w trakcie tej prezentacji chciałabym, <clears throat> żebyśmy spróbowali sobie odpowiedzieć. Według mnie to są pytania kluczowe dla każdego lidera, dla każdego dyrektora. Pytanie najważniejsze, kim jestem, w co wierzę, jakie mam wartości. Pytanie, kim jestem, będzie dopiero pod koniec prezentacji, nie będziemy teraz sobie na nie odpowiadać. Pytanie drugie, czym właściwie chcę zarządzać? Niby zadanie jest, znaczy odpowiedź jest oczywista, chcę zarządzać szkołą, no czym mam niby zarządzać? No tak, ale co to jest szkoła? Jaka to jest organizacja? Czego ona wymaga? Jakich metod zarządzania? A czego absolutnie nie wolno w szkole zrobić, bo nie jest to dla niej dobre. To jest drugie pytanie. Trzecie pytanie, myślę, bardzo ważne dla każdego lidera. To pytanie, co ja myślę o ludziach. Zarządzamy ludźmi w szkole. Zarządzamy nauczycielami. Każdy nauczyciel zarządza grupą swoich podopiecznych uczniów. To jest wielopoziomowe zarządzanie ludźmi. To, co myślimy o ludziach, jakie mamy na ich temat przekonania, co myślą, co myśli dyrektor o swoich pracownikach, co myślą nauczyciele o uczniach. To są kluczowe pytania i myślę, że gdzieś tam w projektowaniu pracy szkoły, w pracy nad, z nauczycielami trzeba sobie te pytania stawiać. Ja w każdym razie ciągle to robię, bo tutaj czasami jest klucz do rozwiązania wszystkich problemów. Nasze przekonania, nasze wartości, to co myślimy o sobie i to, co myślimy o szkole, o tym, jaka to jest organizacja. To już było o następnym pytaniu i oczywiście jak chcę zarządzać. Są różne metody. Nie ma żadnej jednej, nie wiadomo, dobrej. Ja nie jestem, na pewno nie będę Państwa przekonywać, że istnieje jakiś złoty klucz, złoty sposób, złota metoda zarządzania. Każdy z nas dyrektorów działa w innym środowisku, każdy z nas działa z innymi ludźmi, każdy z nas ma inne zasoby i w związku z tym nie ma jednego centralnego modelu dobrego zarządzania szkołą. Każdy z nas musi dojść do tego, jak to robić najlepiej. Proszę Państwa, oczywiście ja zacznę od takiej refleksji nad tym, czym w ogóle jest zarządzanie. I tutaj są, proszę Państwa, proponuję, żeby najpierw spojrzeć na prawo. Tu na prawo jest taka definicja bardzo, bardzo, myślę, klasyczna. No, że co my właściwie robimy, my dyrektorzy?
No, mamy pomysły, mamy ludzi, mamy relacje, mamy jakieś środki materialne i prawne i z tego wszystkiego musimy skonstruować jakąś rzeczywistość szkolną. Nie ma tu nic, myślę, zaskakującego, ale ja Państwu chcę powiedzieć, że jak ja myślę o tym, co ja robię codziennie jako dyrektor szkoły, to robię to drugie. To patrzę na tę drugą definicję, że zarządzanie to jest wędrówka przez chaos, której istotą jest panowanie nad różnorodnością i przekształcanie konfliktu we współpracę. I tym się całe życie zajmuję, proszę Państwa. Zarządzaniem, wędrówką przez chaos. I nie, nie, nie sądzę, że to źle, proszę Państwa. I panowaniem nad różnorodnością i przekształcaniem konfliktu we współpracę. Tak na pewno jest. Oczywiście to jest coś, co my wszyscy musimy robić. I wszyscy to powinniśmy mieć jako dyrektorzy. Ale osiągamy to w różny sposób. To jest taki, to jest to, co każdy z nas powinien mieć do tego, żeby zarządzać szkołą. Yy, oczywiście misja. Przy czym no, jak stworzyć misję? Są na to różne recepty. Myślę, że jeżeli dojdzie do otworzenia studiów, rozpoczęcia studiów z zarządzania oświatą, o których tu była mowa, to na pewno tam się możemy tego uczyć, tak? W jaki sposób tworzyć misję, żeby to była prawdziwa misja, a nie jakiś pomysł, że ktoś tam wymyślił parę zgrabnych zdań, bo to nie o to chodzi. Misja to musi być coś, czym się utożsamia cała organizacja i musi być to tworzone przez tę organizację i jej ludzi. <clears throat> Oczywiście strategia, czyli plany, plany, przy czym proszę Państwa, znowu plany, które nie są zbiorem pobożnych życzeń, jak to czasem bywa ze strategiami, ale są czymś realnym, czymś projektowanym, projektowaniem pracy szkoły. Oczywiście każda szkoła ma swoją strukturę, <clears throat> przy czym myślę, że to, co bardzo ważne i co wszyscy musimy mieć jako dyrektorzy, to przemyślaną strukturę zarządzania szkołą. Ja mam za sobą takie doświadczenie, że oto mam w tej chwili szkołę, która składa się z dwóch części. Jedna część to oddziały polskie, około stu sześćdziesięciu uczniów i jej druga część to oddziały międzynarodowe, tam uczniów jest ponad dwieście. Szkoły mieszczą się w dwóch budynkach. Jak wymyślić strukturę? Stanęło przede mną takie zadanie nie tak dawno, bo mamy szkołę międzynarodową dopiero od dwa tysiące szesnastego roku. Jak wymyślić strukturę, jak wymyślić to, żeby te organizmy dwa na jakichś polach ze sobą współpracowały, bo na pewno nie na wszystkich, bo są to dwa bardzo odrębne organizmy. W jaki sposób W jaki sposób tworzyć strukturę zarządzania tymi organizmami, żeby one dobrze działały. No, jest mnóstwo takich pytań i wyzwań, które przede mną wtedy stanęły, gdy tworzyłam szkołę międzynarodową, przy czym cały czas mam wrażenie, że jest to proces niedokończony, szczególnie dlatego, że po drodze mieliśmy reformę oświaty i przejście do czteroletniego liceum, co również wymagało różnych strukturalnych zmian i przemyśleń. Kiedy <clears throat> myślimy, mówię, myślę o systemie pomiaru, to myślę o wszystkim, co da się w szkole zmierzyć. I myślę, że to jest też taka ważna rzecz, którą my musimy mieć w szkole. Co się da zmierzyć? Różne rzeczy. No, wiadomo, szkoła w najprostszy sposób, tak? Mierzymy wyniki, mierzymy stopnie, lepsze, gorsze, średnie oceny, ale to oczywiście nie wszystko. Myślę, że ważniejszym wyzwaniem jest to, jak zmierzyć to, czym tę prawdziwą pracę szkoły, pracę uczniów z nauczycielami. My wypracowaliśmy sobie własne, bardzo kontrowersyjne dla wielu narzędzie pomiaru. Narzędzie pomiaru, robimy to cały czas, po prostu zbieramy opinie, oceny uczniów na, te, ich, na temat lekcji, jakie, jakie, jakie oni mają. I mamy taki sposób pomiaru. Oczywiście, proszę Państwa, system wynagradzania, bardzo ważna rzecz. Nie będę się o tym jakoś szczególnie wypowiadać. Każdy z nas, znowu, to nasze też zadanie, musi to wymyślić, tak? W jaki sposób wartościować wynagrodzenia, w jaki sposób stworzyć taki system. No i oczywiście dobór i rozwój, dobór pracowników i rozwój pracowników to jest też zadanie dyrektora, jedno z ważniejszych zadań dyrektora. Już tego z nas nikt nie zdejmie, to my zatrudniamy i musimy wiedzieć, kogo chcemy w szkole mieć, jakich pracowników, w jaki sposób prowadzić rekrutację, tak żeby byli to ludzie, którzy będą współtworzyć razem z nami tę organizację, jaką jest szkoła. Tutaj, proszę Państwa, następne pytanie, przed jakim, jakie ja tam wyświetliłam na samym początku, to jest pytanie o tym, co myślę o ludziach. I tutaj, żeby jakoś uruchomić jakąś refleksję, czy zainspirować Państwa do myślenia o tym pytaniu, chcę, to, to, to chcę odpowiedzi na to pytanie, to chcę Państwu pokazać taką teorię. To, są, to jest teoria McGregora, to jest jeden z takich, to raczej w świecie biznesu funkcjonuje, ale widzą Państwo, że są takie na przykład tutaj dwie teorie tego, jaki jest właściwie człowiek.
Czy, czy jakie mamy przekonania na temat człowieka? Czy uważamy, że większość ludzi trzeba zmuszać do pracy, kontrolować i kierować nimi? Czy też uważamy, że człowiek jest zdolny do kierowania samym sobą i do samokontroli? No myślę, że od, odpowiedzi na to pytanie bardzo zależy od tego, jaki model zarządzania wdrożymy w naszej szkole, jak będziemy pracować z naszymi ludźmi, jakie, jak, jeszcze raz powiem, stworzymy kulturę pracy tej organizacji i niewątpliwie odpowiedzi na to pytanie każdy zarządzający też musi poszukać. Proszę Państwa, wobec czym chcemy zarządzać? Tam takie pytanie było, czym właściwie chcemy zarządzać? Czy, jakie mamy wizje, my dyrektorzy naszej organizacji? Czy bardziej bliżej jej do maszyny, czy bliżej do organizmu? Ja oczywiście stawiam, jak się Państwo mogą domyślić, na to drugie. Nie chcę robić maszyny u siebie, nie chcę kontrolować, nie chcę powodować, traktować ludzi jak wykonawców czynności, które są nadane. W szkole jest to zupełnie, wydaje mi się, niemożliwe. I tak jak mówię, każdy zarządzający musi sobie na takie pytania odpowiadać, kiedy zabiera się do zarządzania. Jedna z, z ostatnich pytań, jakie Państwu pokazałam na pierwszym slajdzie, to było pytanie o to, kim jesteś. Kim jesteś, drogi dyrektorze, i właściwie jak chcesz zarządzać, jak chcesz zarządzać. I tu chcę Państwu powiedzieć, że taka, jak, jak ja staram się odpowiedzieć sobie na to pytanie, no to sięgnęłam oczywiście do literatury i w tej literaturze znalazłam znowu taką teorię, która bardzo mi się spodobała. Jej autorem jest Simon Western, który wymyślił o to, że są takie zasadnicze cztery dyskursy organizacyjne. On tak o tym mówi, ale chodzi o to, że w naszym świecie mamy cztery rodzaje zarządzania organizacją. Przy czym to, na co on bardzo zwraca uwagę, to to, że to nie jest tak, że któryś jest dobry, a któryś jest zły. To nie jest też tak, że któryś jest do zastosowania, zastosowania w każdej sytuacji. Te cztery dyskursy, jakie tutaj Państwo widzą, są do zastosowania w bardzo różnych sytuacjach. I znowu, kim jesteś, dyrektorze? Czy bliżej ci do kontrolera, czy do terapeuty, do mesjasza, czy do ekolidera? No to na to pytanie Państwo sobie muszą odpowiedzieć ewentualnie, mogą. Do czego mi bliżej jako liderowi? Kim ja właściwie chcę być jako lider?
Ja mam oczywiście, proszę Państwa, odpowiedź na to pytanie. Ja się na przykład mieszczę w dwóch dyskursach, ja jako zarządzający. Ja jestem terapeutą i jako liderem, przy czym to zależnie od jakiego, w jakiej sytuacji to mi się uda, udaje robić. A więc tym się głównie zajmuję. Dyskurs kontrolera bardziej do fabryki pasuje lub do takich bardzo właśnie, do organizacji maszyny. Dyskurs Mesjasza jest bardzo dobry. Takich ludzi potrzebuje organizacja w kryzysie albo nowo powstająca. Tam bardzo dobrze sprawdzi się taki rodzaj zarządzania. Natomiast na co dzień w szkole to, czego używam najczęściej, to właśnie dbanie o to, żeby szacowni moi pracownicy, nauczyciele, no, pracowali jak najlepiej, żeby byli wydajni i szczęśliwi. I myślę, że to jest jednym z celów dyrektora szkoły, co zrobić, żeby nauczyciele byli szczęśliwi. Takiego myślenia bardzo Państwa zachęcam. Również warto o tym porozmawiać z pracownikami. Warto im to pytanie zadać, bo może można, uruchamia się wtedy pewne zasoby, pewne kontakty, wchodzi się na taki poziom kontaktu z pracownikiem, który nie jest normą, a bardzo wiele można z tego zaczerpnąć. To potem, proszę Państwa, przekłada się na uczniów. To to tak naprawdę Państwu chcę powiedzieć, to Państwo może zresztą wiedzą, pewnie tak jest, że to, jak my zarządzamy szkołą, to w jaki sposób ustawiamy te organizacje, ma bezpośredni wpływ na to, jak to działa na kolejnym szczeblu. To samo potem nauczyciele robią z uczniami. Więc to jest dlatego bardzo ważne, żeby sobie te swoje własne metody zarządzania z jednej strony doskonalić, zadawać sobie takie pytania, jak powiedziałam, kim jestem, jakie mam wartości, czym ja właściwie zarządzam, co ja myślę o ludziach, jak ja chcę zarządzać, jak chcę to robić, jaki dyskurs jest mi najlepszy, najbliższy, co ja właściwie chcę tutaj robić. To jest nieuniknione i to jest bardzo cenne. Na koniec chcę Państwu powiedzieć, że podobno tak jest. Ja wiem, że to nie jest zachęta do podjęcia studiów podyplomowych, że menadżerowie dzielą się na samouków i na nieuków. Ja mogę Państwu tylko życzyć dużo, dużo samouczenia. Dziękuję uprzejmie.